Hej i czołem, drodzy maniacy gier. Pewnie nie możecie się doczekać wiadomości na temat oficjalnego potwierdzenia darmowych gier, jakie Sony da nam w listopadzie w ramach P S Plusa. My też nie mogliśmy, dlatego poprosiliśmy Cygankę Hankę oraz wróżbitę Macieja o listę gier, jakie trafią do Plusa. Ich prognozy możecie obejrzeć, klikając w link w prawym górnym rogu. Czy wróżby się sprawdziły? Tego dowiecie się, oglądając ten materiał. Jeżeli pierwszy raz gościcie na naszym kanale, to koniecznie zostawcie suba i kliknijcie w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie naszych filmów, które podpowiadają Wam, skąd brać legalne, darmowe gry na pecety i konsole. Pierwszą grą na P S cztery jest Hollow Knight, który pojawił się w prognozach na lipiec. Jest to wysoko oceniana, dwuwymiarowa platformówka z ładną grafiką, zaliczana do gatunku Metroidvanii. Gra przeniesie Was do fantastycznego świata, w którym będziemy zwiedzać przepastne podziemia tworzące labirynt. Jako tytułowy Hollow Knight stawimy czoła wielu wyzwaniom, szukając ogromnych skarbów, chwały i odpowiedzi na gnębiące nas pytania. Drugą grą na PlayStation cztery jest Middle-Earth Shadow of War. Śródziemie Cień Wojny to udana kontynuacja przygodowej gry akcji Cienia Mordoru. Gra jest osadzona w świecie stworzonym przez Tolkiena. W grze wcielimy się w duet bohaterów, których celem będzie stworzenie potężnego pierścienia, by zgromadzić niepokonaną armię, która ostatecznie unicestwi Saurona. Grę wyróżnia system Nemesis, który sprawia, że każdy wróg jest unikalny i posiada własną historię. Jeśli kupujecie P S pięć, to w listopadzie w ramach Plusa dostaniecie jedną darmową grę. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem tej konsoli, to koniecznie obejrzyjcie nasz filmik dwadzieścia pięć rzeczy, które musisz wiedzieć przed zakupem PlayStation pięć. Link w prawym górnym rogu ekranu. Na nową generację otrzymamy Bugsnax, przygodową grę akcji, w której eksplorujemy wyspę pełną przedziwnych stworzeń. Tytuł ten pojawił się w naszym ostatnim materiale z prognozami dotyczącymi P S Plusa na listopad. Jak sama nazwa Bugsnax sugeruje, istoty te są połączeniem robali i przekąsek. Przemierzając wyspę, będziemy je łapać oraz poszukiwać zespołu, który nas sprowadził w to miejsce. I co, gry na listopad przypadły Wam do gustu? Dajcie znać w komentarzach, który tytuł najbardziej Was ucieszył, a którego nawet nie planujecie przypisać do swojego konta. Naszym zdaniem ten miesiąc jest ciekawy i bardzo chętnie zagramy w oba tytuły na P S cztery. Jeżeli nasz film przypadł Wam do gustu, to zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie go na Waszych mediach społecznościowych. Pomożecie nam w ten sposób rozwijać nasz kanał i poszerzać grono widzów. Zachęcamy Was również do obejrzenia podpowiadanych filmów z naszego kanału. Dzięki za wszystkie suby, lajki i komentarze i do usłyszenia w kolejnych filmach.